Czy kiedykolwiek obiecałeś sobie tylko 5 minut na TikToku, a potem ocknąłeś się 2 godziny później, czując się otępiały, zmęczony i z poczuciem winy? To nie jest twój brak silnej woli, to po prostu wynik starcia twojego mózgu, który był kształtowany przez miliony lat ewolucji z najbardziej zaawansowanym algorytmem w historii ludzkości. Dziś wejdziemy sobie do środka dopaminowej pętli uwagi, rozłożymy na czynniki pierwsze to, co naukowcy nazywają TikTok Brain i sprawdzimy, czy twoja zdolność koncentracji jest już uszkodzona na amen, czy już po niej po prostu żegnaj. Ja nazywam się Paweł, witam na moim kanale, na tym kanale, gdzie rozkminiamy różne faski psychologiczne, sprawdzamy, co tam autorytety z dziedziny psychologii mówią na ten temat i próbujemy sobie nad tym jakoś pracować i się rozwijać. Zacznijmy od błędu, który powiela niemal każdy. Dopamina to nie jest hormon szczęścia. Bo gdyby tak było, to po obejrzeniu śmiesznego filmiku z kotkiem czułbyś się nasycony i odłożyłbyś telefon. W rzeczywistości dopamina to paliwo do oczekiwań, do tak zwanego chcenia, a nie posiadania. W neurobiologii mówi się o ważności motywacyjnej. Dopamina krzyczy do twojego mózgu: ej, ej, patrz, to jest ważne! Zobacz, może następny filmik będzie jeszcze lepszy. Dawaj, szukaj dalej. Szlak metaboliczny, czyli twój wewnętrzny system nagrody, został zaprojektowany, by nasi przodkowie mieli motywację do poszukiwania jedzenia czy partnera do kopulacji. <laughs> No może nie tylko do kopulacji, partnera do miłości i do przytulania, do przytulasków. Problem w tym, że w naturze nagrody były rzadkie i wymagały wysiłku. Platformy z tymi krótkimi formatami wideo to środowiska, w których mózg jest dosłownie bombardowany sygnałami nagrody co kilka sekund, nie dając w ogóle systemowi czasu na regenerację. Dlaczego te aplikacje są bardziej uzależniające niż filmy na Netflixie? Odpowiedź kryje się w mechanizmie RPE, Reward Prediction Error. Mój angielski jest po prostu the best, czyli błędzie przewidywania nagrody. Jeśli przewidujesz, że coś będzie nudne, a okazuje się genialne, to twój mózg zalewa fala dopaminy. O, ale to było spoko. I algorytm nie chce, żeby każde wideo było idealne. On celowo serwuje ci kilka przeciętnych filmików, by nagle uderzyć czymś, co idealnie trafi w twój gust. To tak zwany zmienny schemat wzmocnienia. Dokładnie ten sam mechanizm sprawia, że ludzie nie potrafią odejść od automatów do gier w kasynach. Nie wiesz, co będzie pod kolejnym przesunięciem palca, a ta niepewność jest dla twojego mózgu najbardziej ekscytująca. Jaki będzie teraz ten filmiczek? Ojej, o ten taki spoko. Dobra, co będzie następny? Uwaga, uwaga. O kurde, ale spoko filmik. Ten beznadziejny. Dobra, beznadziejny. O, beznadziejny. O, ten jest spoko. O, w końcu trafiłem. Nice. Dobra, lecimy dalej. O, lipa. O, to też lipa. O, jaki fajny. Znowu, kurde, się udało. <laughs> Tragedia.
Twórcy tych platform to nie tylko programiści, to również inżynierowie behawioralni. Wykorzystują oni cykl, który zmienia czynność w nawyk. I wszystko zaczyna się od wyzwalacza. Najczęściej jest to nuda lub lęk przed przegapieniem czegoś, czyli tak zwane FOMO. Potem następuje akcja, czyli prosty swipe, który wymaga praktycznie zero wysiłku. Następnie pojawia się zmienna nagroda. Czasem coś jest fajnego, czasem jest lipa i nic ciekawego. Sobie tak swajpujesz. Raz ci się wygra coś, a raz ci się nie wygra nic. Na końcu jest inwestycja. Każdy twój like, komentarz czy czas spędzony na konkretnym filmie to dane, które przekazujesz algorytmowi. Następnym razem ta pętla jest jeszcze bardziej dopasowana do ciebie, do twoich słabości. W tych aplikacjach celowo eliminuje się punkty zatrzymania. Nie ma tam zegara, nie ma tam końca strony, a wideo zapętla się samo. Na TikToku nawet jak chcesz wyjść z tej aplikacji, to on jeszcze ci rzuci jeden filmik, żebyś, a jeszcze może cię wciągnie, jeszcze może cię obejrzy. Na Instagramie jest tak, że jak wchodzisz, nie wiem, chcesz napisać sobie wiadomość, to zanim wejdziesz, to odpala ci się jakiś najlepszy filmik, który do ciebie pasuje. Wiele razy się łapę, że chcę na przykład odpisać swojej dziewczynie, na samym początku na górze pojawia się ten pierwszy filmik i on zawsze jakimś dziwnym trafem jest ciekawy. I całe to eliminowanie punktów zatrzymania jest po to, by nie obudzić właśnie twojej kory przedczołowej, która mogłaby stwierdzić: hej, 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 wystarczy, ej, wystarczy tego oglądania głupich filmików. Nic nie wnoszą one do mojego życia. Skutki długofalowe są widoczne w badaniach neurologicznych. Osoby, które mega dużo oglądają tych krótkich filmików, u nich obserwuje się osłabienie aktywności kory przedczołowej, czyli tej części mózgu, która jest odpowiedzialna za nasze planowanie, myślenie logiczne i hamowanie dzikich impulsów, instynktów. Bo kiedy sobie pracujesz i nagle pojawi się powiadomienie na twoim telefonie, to twój mózg, żeby wrócić do pełnego skupienia, potrzebuje około 20 minut. I właśnie takie ciągłe przełączanie się między tymi filmikami, między krótkimi formatami wideo sprawia, że ciężko nam jest wejść w stan takiej głębokiej pracy, bo bardzo łatwo jest nas rozproszyć. Powiadomienie, pyk, my już nasza uwaga leci na telefon. I nuda, która kiedyś była takim paliwem do naszej kreatywności, do wymyślania pomysłów, do rozkminiania jakichś ciekawych zagadnień, to dziś dla nas jest bolesna, jest dla nas torturą. Jak można siedzieć i nic nie robić? Albo czekać w kolejce i nie patrzeć w telefon. No straszne. Jak ja to wytrzymać mógłbym? Po prostu odzwyczailiśmy nasze mózgi od takiego niskiego poziomu stymulacji, czyli od po prostu bycia i nic nie robienia. Nawet stojąc na przystanku musimy patrzeć w telefon.
I tutaj dobra wiadomość jest taka, że nasz mózg jest neuroplastyczny i działa to w dwie strony, w dobrą i w złą. Więc nie musisz od razu wyrzucać telefonu, wystarczy, że po prostu wprowadzisz zasady do swojego życia. Po pierwsze, wprowadź sobie ograniczenia, bo badania pokazują, że już nawet 30 minut mniej przed ekranem znacząco poprawia kondycję psychiczną. Po drugie, utrudnij sobie to. Usuń aplikację z ekranu głównego, ustaw ekran w tryb czarno-biały, bo to drastycznie obniża atrakcyjność dla twojego układu nagrody. A po trzecie, trenuj nudę, bo następnym razem, gdy będziesz na kogoś czekał, to spróbuj nie wyciągać telefonu. Pozwól swoim myślom błądzić, bo to właśnie w takich chwilach twoja kora przedczołowa ma szansę na regenerację. Twoja uwaga to najcenniejszy zasób, jaki posiadasz. Giganci technologiczni doskonale o tym wiedzą i robią wszystko, by nią zarządzać. I zrozumienie tych mechanizmów dopaminowych to jest pierwszy krok, by odzyskać stery nad swoją uwagą. Jeśli dotrwałeś do końca tego materiału, to gratuluję. Twoja zdolność do długotrwałej koncentracji ma się całkiem dobrze. Nie wiem, czy w ogóle potrzebujesz tego odcinka w takim razie. Daj znać w komentarzu, jak długo udaje ci się wytrzymać bez sprawdzania powiadomień, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Akcja. Dobrze, jak wyglądam? Jest ładnie. Algorytm. No nie. Reward prediction. Kurde, uczę się tutaj angielskiego z takich książek, o z takiej i z takiej, więc reward. W neurologii mówi się neurobiologii. Może wezmę sobie to. To tak zwany zmienny Gdzie jest komura? Ha. Mi mózg, kurde, lasuje. A raz ci się nie wygra. Znaczy wygra. <laughs> 5 razy ci się nie wygra, a raz ci się wygra. W tych... No, bo to drastycznie. Podsumowanie.